W Koszalinie. O, tu... <laughs> Tam Astry właśnie słyszysz, co szef mówi. Tam wszystkie są bezdowne.
Jak przychodzi rata z P Z U z O C, to od razu się wysyp następuje.
Ale powiedz mi, dlaczego akurat tenże Opel? Bo to jest tak, że samochody popularne bez dachu, a to jest bez wątpienia samochód popularny, no nie mają takiej sztywności nadwozia jak sportowe samochody bez dachu.
Zgadza się.
Innymi słowy, troszkę może trzeszczeć, jak się jedzie na polskich drogach.
Opel nigdy nie miał sztywności nadwozia, bo rdza go zjadała.
Trzeszczy?
Trzeszczy, trzeszczy.
Trzeszczy. No ale powiedz mi, dlaczego cię, co cię skłoniło do tego, żeby inwestować swoją uwagę, pieniądze, swoje uczucia, swoją jakąś pasję właśnie w taki samochód?
Bo to jedyny Opel Astra, który fajnie wygląda. To jest jedyny,
Czwarty Opel w rodzinie?
Okej.
jedyny Opel Astra, który naprawdę fajnie wygląda. Sorry, przepraszam, że tak wtrącam, ale mi się Opel Astra, ta jedynka, kojarzy z jednym. Powinieneś zwrócić, Rafał, na to uwagę, ty również. I ty także. Nie szkodzi. Opel Astra, tylko w tej wersji takiej tam powiedzmy, no może nie sedan, ale hatchback, kojarzy mi się najczęściej samochodem, z samochodami z rejestracją z Nowego Sącza i z, koleś, z kolesiami, z kolesiami, którzy jadą do Warszawy budować kolejny dach. Bo to mniej więcej jest, bo jest, to jest bardzo popularny samochód w pewnych kręgach.
To ja wiem jedno, nie jestem fanem Astry, natomiast jeśli, jeśli chodzi o kadety, co do których miałem takie podejście pod tytułem co to za samochód za tysiąc pięćset złotych, no i właśnie w związku z tym, że miałem takie podejście, to one zniknęły z ulic.
Ja też nie.
Poprzednik, czyli Kadet D, dobrze mówię? Ten był, słuchajcie, fantastycznym samochodem. Ostatnio, zresztą Jarek, za tydzień będziemy oglądać ten samochód brązowy, zrobiony przez człowieka, który ma pseudonim doktor Zapłon. I doktor Zapłon, słuchajcie, zrobił perełkę. I dopiero wtedy się okazało, jeżeli spojrzeć w historię wstecz własnymi oczami, sobie przypomnieć, ile ten samochód kosztował, jakie to były wyrzeczenia dla nas Polaków, którzy jeździliśmy czym jeździliśmy, to takie coś to był kwiat. Taka jest prawda. Ten samochód pochodzi już z troszkę innych czasów. Oczywiście też był drogi, no bo był cabrio, no to wszystko jest drogie, co jest cabrio. Ale kiedy jeździliśmy maluchami, Niemcy jeździli takim popularnym samochodem i trzeba na to spojrzeć w ten sposób. One zwykle są trupami, zajeżdżone, zerżnięte, posklejane, poskręcane. Natomiast jakiś, jak jest egzemplarz, który jest ładnie zrobiony, ma ładny lakier, który... Co tak patrzysz? Na Astrę?
Tak, ale to skończ.
No nie, no to, to ja wtedy chciałem powiedzieć, że y, dopiero wtedy te Ople nabierają dla mnie jakiegoś sensu i one mi się po prostu podobają.
Ja bym chciał zwrócić...
Czyli szesnaście tysięcy później.
Tak.
Ja bym chciał, ja bym chciał, tylko oczywiście se jaja robię z tą Astrą, ale generalnie rzecz biorąc powiem tak, Opel Astra to jest troszeczkę polskiej his-, historii polskiej motoryzacji po osiemdziesiątym dziewiątym roku.
A.
Fabrykę w Gliwicach wybudowano po to, żeby produkować Astrę jedynkę. Potem była tam tak zwana Astra, Astra Classic, chyba się jakoś tak nazywała. I tak naprawdę my Polacy, tak jak kiedyś motoryzowaliśmy się na Fiacie sto dwadzieścia pięć i Fiacie sto dwadzieścia sześć. Tak można powiedzieć, że troszkę się motoryzowaliśmy na, właśnie na Astrze, poczynając od tej jedynki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Ale polska fabryka Astry w Gliwicach dostała tytuł najlepszej fabryki w Europie w dwa tysiące pierwszym roku, a przez trzy lata była najlepszą fabryką Opla w ogóle we wszystkich fabrykach na kontynencie.
I jak skończyła?
Dlatego ją zamknęli, bo Opel miał inne priorytety.
Trafiła, trafiła w ręce, traf, trafiła w ręce Peugeota i Citroena.
Nie, jeszcze chyba, jeszcze, jeszcze.